Jak pewnie pamiętacie, w moim haulu zakupowym, który był podany tutaj i na górze będzie widać, to jak to się mówi, kupiłam śledzie. Śledzie się moczą, bo są solone, a żeby dobrze wyglądały, muszą się wymoczyć. Tu, a teraz chcę też je oczyścić. Moje śledziki. Mam tutaj pojemnik, też nóż, gdzie będziemy czyścić. O, chodzi mi o to, ponieważ to będzie do sosu, gdzie śledzie będą zamoczone z cebulką i śmietaną. Hmm. Trzeba oczyścić nasze śledzie. Jest jeden i będzie drugi. Przyszłam właśnie z pracy i nad tymi śledziami trzeba zrobić, żeby się wymoczyły z tej soli. Tak z jeden, dwa dni. I będziemy robić zalewie. To jest przepis rodzinny mojej mamy, babci, że zawsze tak jest robiony.
I no. Mamy już przepłukane, wypeszone. Teraz robimy ćwiartki. I mamy poprzecinane nasze śledzie. Mamy nasze śledzie poprzecinane, obrane i teraz się moczą. Świeża woda dana i teraz się moczą. I także nasz mleczak do sosu, gdzie śledzie będą włożone. Też się musi wymoczyć, żeby nie był słony. O. I teraz jeden, dwa dni muszą się te śledzie moczyć, żebyśmy mogli dalej robić nasze śledzie w sosie śmietanowym. Ja już mam śledzie wymoczone. Moczyły się dwa dni i to wystarczyło. Trzeba spróbować, zobaczyć, czy już jest jeszcze słony, czy nie. U mnie to jest idealnie wymoczone, więc ja teraz robię e, śledzie z tego śmietanie z cebulką. E, do tego jest mleczak, gdzie ten sos zrobię z mleczaka, ze śmietany i z cebuli. A więc będziemy teraz robić naszą, nasz sos do tych śledzi. A więc tak, już mamy produkty, które są nam potrzebne. Mleczaki, ocet, liść laurowy, ziele angielskie i pieprz. A i tu robimy naszą wodę z octem. A więc potrzebne jest pięć zieli angielskich. Mamy z dwa liście laurowe. Tutaj widać. Jeden, drugi. No i z dwadzieścia pieprzu ziarnistego.
Mamy zioła przyszykowane. Tu mam moją cebulkę. Jest dobrze, bo można cebulkę już teraz kupić pokrojoną. Przynajmniej nie muszę kroić i płakać przy cebuli. Mam już gotową cebulkę. W tej chwili, jak tutaj mówiłam, mam e, e, przyszykowane przyprawy do mojej wody, do śledzi. Potrzebne jest teraz wody, półtora litra do tego. Mam półtora litra wodę. No i pół szklanki trzeba octu. Wlewamy pół szklanki octu do naszego, do naszej wody i robimy wywar na śledzie. Mam ocet dziesięcioprocentowy. Wlewamy. Jest. I teraz wlewamy do naszego wywaru. Tu mi się gotuje woda, bo muszę zaparzyć moją cebulę. Wymieszamy teraz ten wywar. Zobaczymy, jaka kwasowość tej wody. Nie, jeszcze troszkę. Ciutkę. O. Tyle jeszcze, taka jedna czwarta mała szklanki. I będzie idealnie. Teraz ten wywar kładę na to, żeby się on zagotował, a jak się zagotuje, to na balkon, żeby nam yy, ostygł. A więc kładziemy na gaz do zagotowania. Zagotowała mi się woda, to naszą cebulkę zaparzam. I jeszcze jedno. Trzeba szklankę cukru do tego wywaru, yy, do śledzi, na ten wywar. Yy, szklankę cukru zapomniałam dodać i wsypać.
Tu, widzicie, szklanka cukru do naszego wywaru. I teraz z tym wszystkim ocet z wodą, z przyprawami i z cukrem musi się nam zagotować. Teraz zagotuje nam się ten nasz wywar. Wyłączyć i na balkon położę, żeby się schłodził. No a w tej chwili będę od, y, zaparzała cebulę. Nasz wywar się gotuje. To ładnie. Jeszcze zamieszam. To. Teraz woda mi się tego, druga woda mi się z, ugotowała do zaparzenia naszej cebulki. Zalewamy. Tak. Jest na pięć minut, niech to się zaparza. Przez pięć minut. Zagotujemy wodę dodatkową do naszego wywaru. A więc tak, woda moja na wywar już się zagotowała. Ją wyłączam i odstawiam na balkon, żeby mi ostygła. Woda mi się zaniosłam na balkon. Dodatkową wodę, którą zagotowałam, też zanoszę na balkon, żeby mi przestygło. Teraz w tej chwili moja cebulka się zaparzyła. Odcedzam ją i też na balkon zanoszę, żeby mi ostygła. Cebula odparzona, wycedzona. Zosta- odstawiam ją też na balkon, żeby mi ostygła. Więc mamy woda, cebula stygnie na balkonie. Nasza woda z cebulą się studzą na balkonie, więc teraz główny składnik naszego sosu do śledzi y, trzeba rozrobić. Mam tu mleczaki i te mleczaki trzeba rozgnieść y, z cukrem.
Dobra, mam sześć, ze sześciu śledzi. Do tego daję cukier, z cztery łyżki. Jedna, druga, trzecia, czwarta. Mamy dodany cukier i teraz rozgniatamy to z cukrem. Bardzo dobrze, trzeba rozgnieść. O, widzicie? Rozgniatamy to dobrze nad masę jednolitą nasze mleczaki z cukrem. A więc do dzieła. O, śledzie są oporne te nasze mleczaki, ale trzeba je dobrze rozgnieść. Widzicie? Na taką papcie. To i tak jeszcze nie to jest. Pewnie dobrze by było tym robotem, ale za mało jest, żeby to użyć, więc trzeba to ręcznie robić. Trochę czasu, woda w tym czasie będzie stygła, to ja tym się bawię, żeby zrobić. Widzicie? Tak się tego, już połowa się rozgniotła, jeszcze połowa, bo jeszcze widać krupki. Jakbym miała pałkę drewnianą, tak jak moja mamusia mówi, to by się lepiej pewnie rozbijało ten mleczak. No cóż, nie posiadam tego, ale to jest dobry pomysł, żeby kupić na przyszłość, to w tej chwili muszę się pomęczyć łyżką, rozgniatać to.
Teraz już jest zrobione, więc będziemy doprawiać naszą wodę. Woda już ostygła, cebula też ostygła, woda do zagotowania też można powiedzieć, że ostygła.
Teraz do tego, tu mam garczek, co włożę moje śledzie w tym sosie będą przebywać. Mam tu przygotowany litr wody przestudzony. Wlewam do tego. Teraz do tej wody, co tu litr wlałam do tego garka, to trzeba pół litra tego wy-, wywaru octowego, którego robiłam. Wlewamy razem. Mieszamy i próbujemy, czy jest kwaśny, octowaty smak. A więc dolany mój wywar octowy do tej wody pół litrowe, litra. Wymieszałam, wypróbo-, spróbowałam, jest smak octowy, taki jak być powinien. Do tego teraz daję te moje y, mleczaki, które przecie ucierałam. Wymieszam z tą wodą. Mm, aż się nie mogę doczekać, kiedy to się spróbuje. A to jest właśnie przepis mój rodzinny z domu, który robię, który robiła mama, babcia, teraz ja i siostra. No i teraz się dzielę też i z wami z tym przepisem. Tak, to teraz te moje mleczaki wymieszałam z tą wodą i do tej wody dodaję śmietanę trzydziestoprocentową, całą. Tutaj wlewam. Tutaj wypukamy te nasze pudełko. Ładnie. O. Jest. Teraz to ładnie wymieszamy, połączymy śmietanę z pozostałą częścią. Po wymieszaniu tej śmietany okazuje się, że jedno pudełko jest małe, mam następne, więc następne się dołoży. Też całe. Mamy. Wypukamy.
I wymieszamy. Trzeba wypróbować, jaki smak jest. Czy czuć kwaskowość lekką octu w tej wodzie, którą dolaliśmy litr zwykłej, przygotowanej, ostudzonej. Dodaliśmy mleczaka i, ty, i dodaliśmy śmietanę. Śmietanę też trzeba wyczuć, czy, czy trzeba dodać, czy wystarczy. Ja zdecydowałam, że jednak brakuje tej śmietany w smaku, więc dodałam kolejny pojemniczek. W sumie wyszło dwa pojemniki po dwieście gram. Zobacz to. Wymieszałam. W smaku się okazuje taki, jak ja chciałam. Idealny smak. Połączony śmietanka z, z octem i z wodą. To dodaję moją cebulkę, którą odcedziłam, zaparzyłam, a teraz tutaj włożę. Włożymy połowę zawartości tego yy, cedzaka. Tak. Wymieszamy. Tak. Idealnie. Idealnie doprawione, idealnie włożona cebula. No to teraz na koniec kładziemy nasze śledzie do tego sosu. Sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Śledzie włożone. Mam dwadzieścia trzy kawałki. Trzy zjadłam, jak się moczyły. Teraz to w tej, w sosie tym będzie leżało i położę na balkon, bo jest chłodno, minusowa pogoda, nocki, więc mi się to nie popsuje. A przez noc się przegryzie. Rano już będzie można spróbować. Podejrzewam, że do piątku już te śledzie nie wytrwają.
Jest naprawdę smaczne. Pycha. Chcecie skorzystać z mojego przepisu? Zapraszam. Jest to przepis rodzinny, z domu mojego. Robiła to moja babcia, mama. W tej chwili robię ja. I możecie wy, oglądając ten film. I do zobaczenia do następnego razu. Pa!